W tym filmie opowiem, w jaki sposób zrobić posiew redukcyjny drożdży. Na tej szalce mamy murawę drożdży, a chcielibyśmy uzyskać pojedyncze kolonie na tej nowej szalce. Oczywiście musimy pracować w warunkach sterylnych, więc włączymy palnik. I jedyne narzędzie, którego będziemy potrzebować, to jest EZA. Najpierw ją musimy wysterylizować, rozgrzewając ją do czerwoności. Studzimy ezę, wbijając do pożywki. Pobieramy komórki drożdży z powierzchni szalki, a następnie rysujemy wężyk na powierzchni tej drugiej szalki. Ponownie rozgrzewamy. Studzimy ezę. I pod kątem prostym ponownie robimy wężyk. I po raz ostatni rozgrzewamy ezę. Studzimy ją. I po raz ostatni znów pod kątem prostym w stosunku do poprzedniego posiewu rysujemy wężyk. I na koniec sterylizujemy ezę. Gasimy palnik i w ten sposób możemy oczekiwać, że za kilka dni wyrosną pojedyncze kolonie na nowej szalce.